Stało się. Stary sobie przypomniał hasło do konta. No chwilę filmów nie było. I pewnie pomyślicie, aha, bo ci się nie chciało. Po pierwsze, może trochę. Po drugie, byłem lekko chory, ale spokojnie dobrze wykorzystałem ten czas. Wbiłem Grandmastera w dwa X K O, nawet na turnieju wygrałem sobie taką przypinkę całkiem fajną, patrzcie. Jaki braumik, superancki. I byłem w kinie i pozdrawiam Wickę, która mnie tam zespotowała. Pozdrawiam. Dawno Content Findera nie było, więc myślę, że możemy zacząć od tego, że przypomnę sobie, jak się robi prawdziwą sztukę, zanim faktycznie wrócę robić własne filmy na YouTube. Nowych widzów tu nie ma, więc wszyscy znacie dobrze koncept i kliknijmy sobie w przycisk Wylosuj film. Przeróba z webcam recorded video z czternastego września dwa tysiące dziewiątego o piątej trzydzieści jeden. W sumie nie wiemy, czy to jest rano, czy wieczór. Może trochę złe, ważne, że ocean spokojny, ale to mój pierwszy film. I co my tu mamy? trzydzieści dziewięć sekund, że ktoś tu trzyma chomika. Jest to super, super ciche.
Cześć, nazywam się Fifi. O kurde, zapomniałam czegoś.
Ktoś tam mówi.
Ja się przedstawiłam, czy nie?
Może w poście podbiję wam o jakieś dziesięć tysięcy procent, tu coś usłyszycie.
Nie wiem, chyba nie. Ale dobra, mówię. <clears throat> Nazywam się Fifi, a może Czesio? Zaraz, chwila. Czesio utknął w tym papierku.
Oho, mamy nowego bohatera, Kinder Mleczną Kanapkę.
Dzień dobry, nazywam się Czesio i opowiem wam, że... Przestań już zupełnie.
Historia się zagęszcza. <laughs> Ale w stop frame. <laughs> Gdyby to było w trochę lepszej jakości, to byłoby to fenomenalne. Niestety musimy wyrobić własną opinię, nie ma nam kto powiedzieć, co mamy o tym myśleć. Czy Przeróba ma coś jeszcze na kanale? Nie, to jest jeden, jedyny film i ma pięć subów. trzy osiem siedem dwa jeden dwa patrz kropka p l, czyli możliwe, że jest to jakiś automatyczny reupload czy coś. Od Florka zero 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 sześć z dzieckiem z reklamy Bebiko chyba na awatarze z dwa tysiące dziewiątego. No i faktycznie mamy logo patrz kropka p l i jest faktycznie reklama Bebiko.
Czy wyglądam, jakbym miał za mało witamin i żelaza? Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony?
Jest to reklama Bebiko, nie wiem czemu ktoś to wrzucił. Po prostu włączcie telewizor.
Zapewnia dobre trawienie i wspomaga naturalne siły obronne organizmu.
Florek ma coś więcej na kanale. Kolejny kanał z jednym filmem i faktycznie jest to dokładnie ten sam screen cap, co z miniaturki. Czy to jakoś samo pobrało? pięćdziesiąt wyświetleń. Wow. Polish YouTube Poop. Podziemni scenarzyści wypowiadają bunt przyciemnianym wycieraczkom od Nomi LOL z dwa tysiące dwunastego roku. Magiczny film opowiadający o losach tak wielu bohaterów, że aż nie wiem, jak którykolwiek z nich ma na imię, ani tym bardziej nie wiem, co to za kreskówka. Zauważyłem tylko, że oszczędzali na animacji, bo dokładnie te same postaci przyglądają się telebimom w dzień i w nocy. Okej, okej, całkiem dobre spostrzeżenie. I co my tu mamy?
Co się tu dzieje?
Czy to nie są gry karciane dla dzieci?
Powiedz mi, co widzisz? A, jakiś budynek.
Nie, za stary już jestem, dlaczego mnie to śmieszy? Chińska bajka. Jest to fandub, oczywiście.
Kim jesteś?
Jestem Adam Małysz!
No mamy tutaj film z warstwami, bo jest to przeróbka parodii fandubowej.
To była długa wersja tego, co będziemy robić jutro. Jakieś pytania?
A co będziemy robić jutro wieczorem?
W ogóle co tu z boku poleca? Kolejny Polish YouTube Pop, kuchenne owulacje Jojo, później Pepis i ostry sos. Tutaj jakaś dżelada etiopska, jedno wyświetlenie. Okej, co to jest? O, holy shit, małpiszonki. Kolejny Polish YouTube Poop, Zenek piecze chleb na spermie, trójkątna ziemia, pojebana analiza Polish YouTube Poop. Mega. Brawo, zrobiłeś parodię z tłumaczenia parodii. <laughs> Tłumaczenie. Tłumaczenie dla prawdziwych tumanów, Tuman Show. Krawczyk zabił Elvisa. Wiedziałem. Ale co z tymi małpami? Park Narodowy w Górach Siemin. Tylko tam spotkać tam można dżeladę etiopską. No i czyli zbiera żurawinę. Tutaj pancerne dupsko. No i jakieś dolinki. Super sprawa. W życiu jest kilka rzeczy pewnych. Jest to na przykład śmierć, albo że znajdziemy tutaj Lipdaba, albo tym razem Harlem Shake z Lichawy, jedenastego kwiecień dwa tysiące trzynastego, od Gabrieli Krawczyk. Zamysł dobrze znany, stoją wszyscy, jeden tańczy i za chwilę drop. Zauważyłem, że oni nie wycięli dźwięku z oryginalnego wideo i po prostu słychać, jak się tam wszystko szura. I znowu wraca Pepis i ostry sos. Jak zrobić kiszoną Pepsi w domu za darmo? Okej, zostawię to na później. Marcel pisze, fajne. I też Marcel pisze, Zenek tancuje. Like. Czemu jest dubbing włączony? Jak to wyłączyć? No, zobaczmy, czy on faktycznie bierze Pepsi i wodę po ogórkach. Jaki kraj, takie kocham gotować. Ja teraz na nowym koncie to sprawdzam, więc moje polecane z boku wygląda zupełnie świeżo i naturalnie. I z boku mamy dziesięć najśmieszniejszych wypowiedzi w T V. Jak poradzić sobie z przeskokiem z podstawówki do liceum. Adrian Nowak-Żan, rozpakowanie zakupy trzy, część pierwsza. <laughs> A co do kiszonej Pepsi w domu za darmo, no słuchajcie, już próbowaliśmy pilk na tym kanale, więc zobaczymy, gdzie nogi poniosą. Koko Eurospoko Dzieci Neo. Myślę, że tytuł mówi tu sam za siebie. Może młodsza widownia nie słyszała tej pięknej pieśni, dlatego do hymnu. Na tych starszych filmach to bardzo często są wyłączone, może z automatu. W ogóle czy tutaj uploader nazywa się codownik czy kodałnik? To mnie ciekawi. Było historycznie Euro dwa tysiące dwanaście, cofnijmy się jeszcze dalej do P R L u tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, wódka na kartki, małpka i do pracy. Za komuny było lepiej, od T V Poland Antena. To ma ponad jeden i trzy miliona wyświetleń. Co nam tutaj powie? Telewizja Polska, program pierwszy.
Czy należy wprowadzić kartki na alkohol?
E, oczywiście.
Czemu on wygląda jak taki dis, tylko starszy?
A dlaczego? Co to da?
Niech zrobią tak, jak jest w Czechosłowacji. Nie ma sklepów monopolowych, wódka jest w każdym sklepie, na półkach. I państwo dochodzi, są małpki większe, mniejsze, nie muszę kupować pół litra. Biorę sobie rano małpeczkę i idę do pracy.
Małpka i do pracy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. czterdzieści cztery lata później, no dużo się nie zmieniło. No wiecie, jak to mówią, Polak nie kaktus, bla bla bla. Od grupa Wiśniewski H siedem Osra...
Full Blue Intense żarówka halogenowa. Przyszedł czas dokonać testu dorosłości. Stary chłop chyba potrafi obejrzeć film i nie zaśmiać się z tego, że haha, śmieszna nazwa, prawda? Zróbmy tak, że film się urwie, kiedy się zaśmieje.
Witam wszystkich na kanale Grupa Wisiński. Dzisiaj krótka prezentacja żarówek halogenowych Osram.
No i oczywiście w ramach bingo musi być też nabijanie punktów, oszukiwanie serwera Chomikuj. Film ma sześć minut. Czy będzie zbadaj element? Oczywiście, że jest zbadaj element. To na pewno zadziała. Już nie jest aktualne. Przykro mi, napisał G T A Movies siedemdziesiąt cztery trzynaście lat temu. <laughs> Spoiler, to nigdy nie było aktualne. Harlem Shake, zbadaj element. Co nam brakuje do bingo? Oczywiście. Marek lubi se zajebać od smakosza T H C. Film z cyklu Porad Zdrowie i Uroda dwa tysiące jedenaście. <laughs> Oczywiście musimy trafić film z żulami. No i nagrywają pana żula, jak chyba denaturat wali. No, jeden łyk. Już dość. Zostawiamy resztę na później i się urywa.
Trzeba wszyć.
Słuchajcie, żyjemy w takich czasach, że naprawdę jest dużo taniego alkoholu, nie musicie pić denaturatu. Nawet tego nieszczęsnego kustosza.
Dawaj na jeszcze raz.
Widzę, że dalej w tym samym temacie się obracamy. Putkowice, kuter, baja, bongo, ale jazda. <laughs> Co to za inkantacja? Od Kitow dwa się dzieje na wideo. Dwóch panów, jeden sobie leży w taczce, status bomby, chillowana, drugi pcha do przodu, kaptur na głowę, prawie jak spoiler do przyspieszenia i idziemy dalej. W ogóle co za pielgrzymka.
Dobre.
Pomarańczowe. <laughs> I idą mi na końcu baja bongo. Ale moż fojne łobowie kozok. Uśmiech dwukropek D. Od wuja Wladę. piętnaście lat temu. Dąbrówki Breńskie wypadek przy pracy część pierwsza. piętnaście lat temu. I potrzebuję teraz waszego pełnego skupienia, bo jest to, jakby to powiedzieć, nie najdłuższa produkcja. Owszem, tak, to było wszystko. Jest też część druga i część trzecia i one już trwają zdecydowanie dłużej, bo część druga trwa piętnaście razy dłużej. Co się dzieje na części drugiej? Mamy inne ujęcie i wózkiem widłowym będą traktor próbowali postawić? Jak on w ogóle tak do przodu poszedł? Część trzecia jakimś cudem ma najgorszą możliwą jakość na świecie i majtają tym traktorem. Można wywnioskować bardziej z vibe'u niż z faktycznego obrazu. I nawet nie zobaczyliśmy, czy udało się im go postawić. Znaczy wiecie, on stać to stał, bardziej położyć czy usiedzieć? Nie wiem, położyć to chyba byłoby bokiem. Stawić tak to...
A zresztą nieważne. Lamborghini by Adex X D D epuls kropka p l szesnaście lat temu, siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego, sześćdziesiąt sześć wyświetleń. Wykrzyknik, witam, wykrzyknik. W filmie przedstawię Lamborghini. Logotyp. No way. Co? No! Yo! A teraz nawet biały, no! Więcej Lamborghini. Is this stuff? Jeśli się pytacie, to tak, to jest dosłownie pokaz slajdów z Lamborghini. I leci remix Voodoo People w tle. <laughs> fast cool cars kropka com. No nieźle, Adex. Ale Lamborghini to nie jedno dzieło na koncie naszego reżysera. Mamy też film Oskara i Nikodema. Też sprzed szesnastu lat. Ma dwanaście wyświetleń mniej. To się może pod nim kryć. Wykrzyknik, wykrzyknik, witam, wykrzyknik, wykrzyknik. Więcej wykrzykników, czyli bardziej was wita. W filmie przedstawiam Transformers Revenge of the Fallen. Lato dwa tysiące dziewiąty. Low w tle. Google Grafika to mój ulubiony gatunek filmowy. Ale twardy render. To na pewno jeszcze Transformersy? Ale co ma do tego wszystkiego ta miniaturka? Był jakiś collab ze Spider-Manem? Czy to nie jest po prostu Sentinel? Boża wola od Tomka. To dzięki. Z dwa tysiące czternastego roku grudnia. I co my tu mamy? To nie jest długi film, on ma zaledwie jedenaście sekund. Gdzieś naszego bohatera wywiało. To nie wygląda jak grudzień, jakaś zielona trawa. I co on tu wrzucił? Jakąś lokalizację opuszczonego domu? Czy to jest jakieś A R G? Czy ty coś więcej wrzuciłeś? Tomek jest tu zapaleńcem PowerPointa, bo wrzucił mój pokaz slajdów. Okej. Mój pokaz slajdów, mój pokaz slajdów, mój pokaz slajdów, mój pokaz slajdów, mój pokaz slajdów.
Mój pokaz slajdów, mój pokaz, mój pokaz slajdów.
I na koniec coś, no co powinno było być na początku. Przykładowy filmik. Jak tworzyć sztukę. Nagrany przez telefon Nokia C pięć. Myślę, że to ty nagrałeś, a nie Nokia z infonokia kropka p l piętnaście lat temu. Przykładowy filmik nagrany przez aparat o matrycy trzy przecinek dwa megapiksela umieszczony w telefonie komórkowym Nokia C pięć. Czerwiec. Też kalendarzyk z Nokią, to info Nokia to faktycznie prawdziwy zapaleniec. Jakieś dyplomy, podziękowania, od WOŚP-u chyba tam jest serduszko. No, prawie byśmy się rozczytali. Czas decyzji. Ale jaki vibe potężny ma to mieszkanie. <laughs> Fajeczki, komputerek, nówka motorolka. Pokażesz widok za oknem, zdoksujemy się. No i cyk, geogeserowe świry już cię namierzyły. Ale jaka miejscowa kozacka, taki balkon całkiem spory, grillek w jakichś przedmieściach. Widać, że to jest mieszkanie typu dwa tysiące dziewiąty rok. Ten konkretny odcień tych wszystkich drewnianych mebli. Czuć tą śliskość. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Wiem, że jest to na naszym kanale dosyć oklepany format, ale będę kombinował z czymś nowym. Więc jeśli jesteście ciekawi nowych przygód na kanale Drognan, to zapraszam do subowania, lajkowania, wiecie, bla bla bla. I do zobaczenia już całkiem niedługo. Trzymajcie się, cześć.